Dzień dobry. Serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. Jak zawsze z Wami się witam serdecznie. No i muszę jeszcze raz przypomnieć, że warto zaglądać na moją kartę społeczności, bo wszystkich tych moich subskrybentów wspaniałych tam będę pokazywał, będę promował, będę chciał, żebyśmy sobie razem tam pomagali. Także proszę o odwiedzanie wszystkie te kanały, które są tutaj u mnie w tej mojej społeczności. No, zostałem wezwany ostatnio do tablicy. No i poproszono mnie, żeby powiedzieć, jak wyglądało wyżywienie kiedyś w Ludowym Wojsku Polskim. Czyli dzisiaj takie serii Pitu Pitu będzie wspomnienia rezerwisty. No ja tutaj powiem o takim okresie lata 1982-1984, czyli tak zwanej głębokiej komuny. Także tutaj ostatnio też uczestniczyłem w takiej próbie żelaznej porcji, próbowania tego posiłku. No, moje zdanie jest takie, że no, ta racja żywnościowa jest troszeczkę lepsza, jak była 40 lat temu, no bo wtedy nie dawali nawet gumy do żucia w takiej racji, nie było jakiejś rureczki, słomeczki takiej do popijania <clears throat> wody, również nie było takiego specjalnego podgrzewacza chemicznego, tylko były takie jakieś takie podpałki jak do grilla, no i na tym się właśnie podpalało, żeby zagrzać sobie wodę. No, suchary to jak były, tak zostały. Konserwa jak była, tak została, tylko się zmieniła nazwa. No i tam jeszcze jakieś tam to spaghetti z tym mięsem, no tego też nie było, tylko takich rzeczy właśnie nie było, jakichś takich właśnie zestawów makaronowych. No ale najważniejsze jest to, że <clears throat> wspomnę właśnie te lata, jakie były wyżywienie w wojsku. No to powiem, że było paskudne. Tego się, można powiedzieć, czasami nie można było zjeść, no ale człowiek musiał zjeść, bo człowiek był młody, dużo energii zużywał w wojsku i na ćwiczeniach, i na poligonach, no i na kompanii, gdzie rejony za młodego to się robiło non-stop i wiele, wiele godzin się myło, szorowało szczoteczkami do zębów kafelki, bo tak trzeba było, no bo była tak zwana fala i starszy rocznikiem ścigał tego młodego, nie było się do kogo odwołać, więc tej energii się zużywało bardzo dużo na takie właśnie prace <laughs> gospodarcze albo jakieś inne prace, sprzątanie czy jakieś obieranie ziemniaków, także zawsze tej energii mi brakowało. No w tym wojsku to za bardzo się najeść to nie mogłem, nie było jakichś takich frykasów, Więc przede wszystkim rano do godziny 7 już byliśmy gotowi na śniadanie. Zawsze na śniadanie, to jak zawsze pamiętam, to albo był dżem, no przede wszystkim była zupa mleczna, jakaś tam zupa mleczna z czymś, czyli z jakimś tam makaronem. No oczywiście jadło się, bo się jadło, zazwyczaj była ta zupa zimna, bo jak się podchodziło w kolejce, a stało 200-300 żołnierzy, to jak z tego kotła nalewali, to ta zupa była kompletnie zimna. Brało się jeszcze do tego na przykład tam na śniadanie jakiś serek, jakąś konserwę jedną na dwóch, trochę chleba, bo chleba świeżego nie było, tylko z chlebowni było brane takie, był ten brany chleb, były już krojalnice do chleba, no i on był krojony i takie po 4 pajtki, załóżmy dla takiego każdego chłopa, <clears throat> były wydawane. Także na takie śniadanie to, jak mówię, zupa mleczna, ser, jakaś konserwa, no i to tak jakaś mała ilość drzemiku, no i to tak to wyglądało. No a jeszcze oczywiście nieodłączna margaryna. No tej margaryny to ja się w wojsku najadłem do bólu. Obiady również były paskudne, bo to też było wszystko zimne, stało się w kolejkach na tych stołówkach. Już nie wspomnę o jedzeniu na poligonie, bo to trzeba byłoby tutaj robić takie moje filmy po 40 minut, ale chcę to zrobić to w szybkiej pigułce. Więc te obiady również, zupa była jakaś pomidorowa, jakiś rosół sklecony ze wszystkiego co było, lub jakaś jarzynowa, warzywna, to co mogło wpaść do gara to wpadało, wszystko takie było rozwodnione, bez smaku, bez soli czasami. Na drugie ziemniaki, jakiś kotlet, jakiś ogórek śmierdzący, albo czasami była ryba bardzo, bardzo taka słona do zjedzenia. No i oczywiście pamiętam kompoty. Kompoty to były robione w tej jednostce, gdzie byłem, no to były robione z dżemu. No powiem, że kiedyś, <laughs> no nie jest to złe, taki kompot z dżemu, no ale nie było takich jakichś przetworów, że wrzucali słoiki już przygotowanego kompotu, ale robiono we własnym zakresie, a jak nie było takiego kompotu, to zawsze była czarna kawa, jak była też i herbata, ale wszystko było gorzkie, nie było nic słodzone, także te posiłki były takie bardzo, no można, bezsmakowe, po prostu jadło się, bo się chciało jeść, bo człowiek był głodny. Na kolację, no to również albo jakaś konserwa, albo jakiś serek, albo jakiś dżemik, 4 kawałki chleba, to ewentualnie później się jeszcze chodziło po tej kolacji do chlebowni, jeszcze się brało 1, 2 bochenki chleba na kompanię, załatwiało się z dyżurnym kuchni, żeby coś wziąć, żeby coś spożyć, no bo cały czas byliśmy głodni. Także jedzenie takie było cały czas zimne, bezsmakowe, niedobre i takie bezpłciowe, jak to się mówi. No nie było naprawdę czego tam dobrego zjeść. No kiełbasę. <clears throat> Kiełbasy dostawaliśmy również, ale wyobraźcie sobie teraz, że zawsze i tylko w niedzielę na śniadanie. Czyli przez te lata, które ja tam służyłem, to zawsze tradycyjnie, zawsze w niedzielę była kiełbasa. Kawałeczek kiełbasy, no nie wiem, ze 100 gram, do tego chleb, musztarda, albo jak zabrakło musztardy, to bez musztardy. No i to właśnie był taki właśnie, no taki rytuał, że zawsze w niedzielę można było sobie zjeść ciepłą, gorącą kiełbasę. A polegało to na tym, że gotowali taki duży baniak 500 litrów wody, wrzucali tam przykładowo 100 kg tej kiełbasy, ona tam się trochę zaparzyła, no i taką dawali, ona nie była aż tak już zagotowana, ale zawsze była podgrzana i nie była zimna, bo na stołówkach, wyobraźcie sobie, że nie było jakiegoś ogrzewania. To były duże takie sale, duże pomieszczenia, gdzie wchodziło 100, 200 chłopa, były stoły porozstawiane, krzesła i jak się wchodziło na tą stołówkę, no to w tym pomieszczeniu mogło być może z 8, 10 góra stopni. Myśmy spożywali te posiłki, jak już był tak, załóżmy okres jesienny, już nie mówię o zimowym i wiosennym, to cały czas byliśmy w umundurowaniu, w panterkach. Cały czas można powiedzieć, że tak było zimno, że spożywanie tych posiłków w takich warunkach było całkowicie niekomfortowe. Para z ust normalnie leciała, jak się wchodziło na taką stołówkę, jeszcze się w długiej kolejce stało, to się tupało z nogi na nogę, drzwi zewnętrzne były cały czas otwarte na zewnątrz. Dlaczego? Dlatego teraz sobie wyobraźcie, że na takiej kuchni cały ten wyziew tej całej tej pracy, przy tych załóżmy produktach spożywczych, następnie zapach ludzi, zapach brudnych szmat, bo tam podłogi były wycierane non-stop, bo się rozlewało jakąś tam wodę, jakąś kawę, jakieś mleko, były te podłogi wycierane szmatami przez dyżurnych. No wszystko to było tak niehigieniczne, także wielki jeden czasami był smród na takiej stołówce, więc warunki były no spartańskie. Wielokrotnie ja po prostu aż czasami nie mogłem jeść, czasami brałem dany posiłek i wychodziłem na podwórko, udawałem, że już jestem po śniadaniu, jadłem gdzieś tam, załóżmy, w krzakach, bo po prostu spożywanie w tych warunkach, no to urągało, naprawdę urągało wszystkiemu. Ja nie byłem do tego przyzwyczajony, wszyscy nie byli do tego przyzwyczajeni, ale kogo to obchodziło? Po prostu ma zjeść, bo jak nie zjadłeś, to do widzenia. Tak jak byłem jeszcze na tak zwanej unitarce, czyli ten, załóżmy te pół roku młodego żołnierza, no to załóżmy ci, co mieli wyjść do rezerwy, to stali zawsze na początku kolejki do tego posiłku, a koty stały zawsze z tyłu. No jak ja byłem kotem, no to jak było na kompanii 120 chłopa, no to ja tam się łapałem na ostatni byłem, czekałem na wydanie posiłku. Taka kompania, zanim się wydało tym 100 chłopom ten posiłek, no to trwało co najmniej 10 do 15 minut. No i sobie teraz wyobraźcie, że pierwszy już skończył, a ja dostawałem dopiero jedzenie. I załóżmy ten kapral, który przyprowadził tą no, całą grupę do nas, przepraszam, telefon. Przepraszam, akurat telefon zadzwonił, a nie wyłączyłem tutaj tej głośności na telefonie. Także kapral już wychodził, załóżmy, zapalił sobie szybko papierosa, no i od razu zbiórka automatycznie z powrotem na kompanię, bo się zbliżały zajęcia i teraz sobie wyobraźcie, że ja w połowie śniadania, czy to było w połowie obiadu, czy to w połowie kolacji, ja przerywałem to jedzenie. Musiałem lecieć biegiem na zbiórkę, bo jak żeśmy się nie stawili wszyscy na tej zbiórce równo, w szyku, w czwóreczkach, no to za karę cała kompania, oczywiście bez starszych żołnierzy, biegała 5 czy 6 czy 8 okrążeń w koło stołówki. Także to są takie szybkie moje wspomnienia. Patrzę na zegarek, nie robię dłuższych już filmów z serii Pitu Pitu. Także do następnego, wszystkiego dobrego, dużo Wam zdrówka życzę i jeszcze raz mówię, zaglądajcie na moją kartę społeczności. Trzymajcie się i cześć.